Zadanie 49. Ze zbioru cyfr 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 losujemy kolejno dwie cyfry. Jest to losowanie bez zwracania. I tworzymy liczby dwucyfrowe tak, że pierwsza wylosowana cyfra jest cyfrą dziesiątek, a druga cyfrą jedności. Oblicz prawdopodobieństwo utworzenia liczby podzielnej przez 4. W pierwszym kroku wyznaczam liczbę wszystkich zdarzeń elementarnych. I zwróć uwagę, że liczebność tego zbioru naszego, z tego zadania wynosi 8. To oznacza, że w miejscu dziesiątek mogę wybrać liczbę na 8 sposobów, czyli jedną z 8. Natomiast jest to losowanie bez zwracania, czyli jeżeli już wypełniłam liczbę dziesiątek, to to oznacza, że liczbę jedności mogę wypełnić 7 liczbami. I tutaj muszę zastosować regułę mnożenia i otrzymuję 8 razy 7. 8 razy 7 jest równe 56, co oznacza, że liczba wszystkich zdarzeń elementarnych jest równa 56. I teraz w drugim kroku wyznaczam liczbę zdarzeń sprzyjających. W przypadku tego zadania zdarzenie sprzyjające jest to takie zdarzenie, w którym otrzymana liczba będzie podzielna przez 4. Czyli tutaj możemy otrzymać liczbę 12, 16, 24, 28, 32, 36, 48, 52, 56, 64, 68, 72, 76 i 84. Natomiast z racji tego, że losowaliśmy bez zwracania, to 44 oraz 88 to są takie wartości liczbowe, które musimy wykluczyć. No i tutaj teraz wypisaliśmy sobie 14 liczb, co oznacza, że liczba wszystkich zdarzeń sprzyjających jest równa 14. No i teraz wyznaczamy sobie szukane prawdopodobieństwo. Wykorzystujemy w tym celu klasyczną definicję prawdopodobieństwa. Ta klasyczna definicja prawdopodobieństwa jest pokazana w tej zielonej pierwszej ramce od góry, więc tutaj tylko podstawiam do tego wzoru i otrzymuję 14 56, przy czym licznik mianownik mogę podzielić przez 14 i otrzymuję dzięki temu 1/4. Oznacza to, że prawdopodobieństwo utworzenia liczby podzielnej przez 4, wykorzystując warunki podane w zadaniu, wynosi 1/4 i to już jest nasza odpowiedź do naszego zadania.